Mamy dzisiaj 7 sierpień 2019 roku. Mówię, mamy siódmy, a nie mamy siódmego. Bo jak pouczył mnie w komentarzu Karol Ptasi Brzuch, nie mówi się siódmego, tylko siódmy. I wiecie co, że nie wiedziałem do tej pory? Jeżeli to jest prawda i profesor Miodek to potwierdzi, no to niestety pan Karol ma rację. A ja cały czas źle wygląda z tego, że mówiłem. Panie Karolu, chylę czoło, dziękuję, poprawiam się i stosuję. Więc 7 sierpień kotki dostały parówkę serdelkową w plasterkach. Tutaj jeden, a tu drugie. A Julcia co robi? A Julcia mi chodzi. Julcia, no chodź, dobrze, już cię pogiziam. No chodź, chodź Julcia, już się nie gniewaj. Julcia, no chodź. Gniewa się. No, chodź kiciulko, no chodź. Nie gniewaj się. Jest. O, uciekła mi. Uciekła. No, jemy, tak? Dzisiaj ma padać. Od trzeciej godziny. Padać, burze. Jedz, Romeo. Julcia się obraziła, czy co? Poszła. Maciuś poszedł tam. Maciulek. Maciu, kiciu, kiciu, miciu. A Julka gdzie poszła? A tu siedzi. Julcia, kiciula, chodź. Chodź, kiciula. Kicia, chodź. O, a tam jest opiekunka. Kasiula. Kasia, pomachaj. Pomachaj. O, Elizabeth. A skąd się wzięła Elizabeth? Już na zmianę? A o 7 godzinie będzie zmiana, proszę. Personelu. Jest za 20. Co nerwowsi. Opiekunowie już przyjechali.
No. A Romeo już się najadł, już się pucu glancu robi. Tak, Romeo, kiciulek. A moje mikrusy jedzą paróweczkę serdelkową za 5,99 za kilogram złoty. Niech mają trochę z wędlin. O, o! Mamuśka, co ty bijesz tole? Bo co, dla ciebie brakuje? Nie brakuje, jeszcze jest tutaj, o. No. Teraz zobaczymy tam dalej, czy Gaja jest ze swoimi. Czy one się tam pokazują, czy nie? I co, nie ma, pustka. Wczoraj patrzyłem kilka razy, nie ma. Dzisiaj patrzę, nie ma. Co im tak dobrze? Mają co jeść? A może one się u pana Władka tam zadekowały? Może te w dzikiej róży w tych krzakach to może są gai maluchy. Ilość by się zgadzała, 4 i tam są 4. Łaciaty jest? Też jest. No. Kurczę, będę musiał to zweryfikować. Nie pamiętam, czy tam u Gai był taki czarny łaciaty. Czarny, co go nazwałem Zorro. O, idzie nasza pani mecenas do pracy, nasza socjalna. O, idzie, idzie. Była na urlopie. Wróciła 5 sierpnia. Mówi, że była w górach. No. Cypisek jeszcze je. Który tu jeszcze? A, i Gucio jedzą. Jeszcze dwa jedzą, wytrwałe. A Tola? A Tola już się liże. Już się najadła Tola, tak? Kiciulka najadła się. Mniam, mniam, mniam. No. O, i Gucio, i ten, i Cypisek się najadł. A i teraz mamuśka podeszła. No proszę, jaka wychowana. Nie pchała się. Czekała, aż odejdzie. I dopiero.
A Maciulek jak Maciulek. Zawsze z boku siedzi, nie angażuje się, nie wtrąca się. Indywidualista. O, sójka jak tam gdzieś skrzeczy. I muszę jeszcze pogiziać tą, bo się obrazi i pójdzie znowu na mokradła. Chodź, Julinka, moja siówko, chodź. Siówko, no dobrze, będę cię giział, będę cię giział, ojej, ojej, ojej. No i znowu mi uciekła. I bądź tu mądry. Chce czy nie chce? Obraża się czy się nie obraża? Nie wiem. Maciulek, a ciebie pogiziać? Co? No. Chłopaki wychodzą na papierosa. Łukasz wyszedł na papieroska. Palacze. A tam idzie nasza pokojowa pani Danusia, co mi przyniosła 8 puszek karmy w puszkach koci smak. No, zawsze przynosi jako darowiznę. I Romeo. I co? Nie zjedliśmy? Zostało? Co? Kisiulki, ha? Tu było 6 parówek serdelkowych i nie dało rady zjeść. To zaniesiemy tam do was. Tam, gdzie macie jedzenie, tam zaniosę wam kicie. A kicie mają tutaj swoje miejsce, gdzie je karmię. O, i tu im położymy. Proszę, niech mają. O, to weźmiemy, umyjemy. A, już jest. Gucio już jest. I Romeo już przyleciał.
Nowe miejsce, będzie jadł. A mamuśka też będzie jadła? A nie, co ja mówię, to nie Gucio, to cypisek. No, cypisek, nie? Myjesz się, cypisek? A, spłoszyłem go. No. No to żeście dostały. To już nakarmiłem. Także jestem zadowolony, mam z głowy. Tylko Julcia mnie niepokoi. Chce, nie chce. Ucieka.